Bum. Co jest? Czy mógłbyś słyszeć muzykę? Czego? Możesz słyszeć muzykę? Nic nie słyszę. Jak to nic nie słyszysz? Słuchaj, od dwóch godzin próbuję oglądać w spokoju telewizję. Albo wyłączysz to dzikie walenie, albo dzwonię na policję. A dzwoń se ty, co mnie to obchodzi? Jest przed dziesiątą, więc pal stąd gumę, dziadek. Dobra, sam wyłączę tę pieprzoną Moment, wieżę. chwilunia, co jest grane staruszku? Nie zapędziłeś się? Wypierdalaj z tym. Mój na policję! Tak, tak, tylko pogadaj sobie. O, siemasz, masz wariat. Co tam? Spoko. Był go od telefonu? Tak, był, był, wszystko gra. Wiesz, co masz wypasiony kwadrat? Kiedy robisz jakąś imprezę? Luzik, niedługo. Mam nadzieję, że za nie wyła tak cały czas. Nie no, co ty. Dobra, to nara. Jeszcze raz dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry.